Cześć, dzisiaj zrobimy takiego żurawia. Do wykonania tego żurawia będziemy potrzebować kwadratowej kartki. I pierwsze, co musimy zrobić, to złożyć kartkę dwa razy na pół. W ten sposób oraz w ten sposób. Następnie musimy odwrócić kartkę na drugą stronę i zgiąć dwie przekątne, czyli tak. Ten wierzchołek do tego wierzchołka przyłożyć i zagiąć. Następnie przekręcamy kartkę o dziewięćdziesiąt stopni i powtarzamy ruchy. I teraz tak. Dajemy kartkę w ten sposób, żeby przekątne były wypukłe i były do nas, tak? I wtedy kartka nam się układa w ten sposób, w taką gwiazdkę. My naciskamy ją na środek w ten sposób i składamy w ten sposób, tak. Pokażę jeszcze raz. Naciskamy kartkę w tym miejscu i tak. O tak, w ten sposób. I teraz musimy wykonać zgięcia, czyli tą krawędź przyłożyć tutaj do środka. Tak samo zrobić z drugiej strony. I teraz tak, rozkładamy. I teraz tak, te dwa trójkąty, które nam powstały, musimy wsadzić do środka, w tym miejscu. Tak? W tym celu tak, zaginamy, otwieramy to, tak? I zaginamy tak do końca. I jak będziemy... I tutaj tą, tą krawędź, która jest wklęsła, musimy zamienić ją na wypukłą, czyli w ten sposób, tak? I tak samo z drugiej strony, czyli tak. Tutaj już jest wklęsła z tej strony, tylko ta krawędź nam się nie będzie zgadzać, to my musimy jej pomóc. W ten sposób i do góry. I wszystko musimy wszystko ładnie zagiąć. Wracamy kartkę na drugą stronę i powtarzamy ruchy. Czyli tak, musimy złożyć te dwa trójkąty.
Otwieramy. I teraz tak, dajemy to do góry w ten sposób. I teraz tak, tutaj naciskamy do środka w ten sposób. I tą krawędź musimy zgiąć i tak samo z drugiej strony. W ten sposób. Teraz dajemy to do góry i zaginamy. Tutaj nam powstanie nowe zgięcie w tym miejscu oraz w tym miejscu. O tym się nie, nie martwcie. Następnie tą krawędź oraz tą krawędź przykładamy do środka. Tak. I tak. Następnie odwracamy kartkę na drugą stronę i powtarzamy ruchy. Teraz to już się zbliżamy. To są nasze skrzydła. Tutaj jest korpus, to są nasze plecy. I jeden z tych, z tych dwóch części to jest albo ogon, albo głowa. Czyli tak, musimy teraz jedną stronę otworzyć w ten sposób, do góry, zagiąć jak najbardziej się da i złożyć z powrotem. Tylko tutaj musi być wklęsło, tak? W ten sposób. Zaginamy. Jak będzie na końcach nierówno, to się tym nie martwcie. Później możemy coś z tym zrobić. Tak. Zaginamy w ten sposób i tak samo robimy z drugiej strony. I teraz tak, ten koniec, który jest bardziej brzydki, w moim przypadku jest to ten. Po prostu robimy, zaginamy do środka, a robimy z niego głowę, tak? Już tego nie dać, już jest wszystko ładnie. I teraz musimy tylko dać skrzydła na bok. I jest skończony nasz żuraw, tak? Tylko tutaj mamy teraz wiele wariantów, bo możemy tak. Albo zmienić kąt głowy i ogona w stosunku do tego, który żeśmy zrobili, tak? Wystarczy to po prostu porozsuwać, na przykład tak i zagiąć w ten sposób, tak? Możemy na przykład zmienić skrzydła na takie bardziej okrągłe, tak? W tym przypadku musimy po prostu je wyrolować, tak? Pozaginać, zaokrąglić, albo możemy też zmienić korpus, tak? Żeby był taki bardziej obły. To, aby to zrobić, musimy tak. Chwycić nasze skrzydła na samym dole, wsadzić kciuki jak najbardziej do dołu, tu, iść w ten sposób i delikatnie otwierać, aż będziemy się cieszyć, aż będziemy cieszyć się z efektu, na przykład O, w ten sposób, tak? Mnie zadowala, żeby te plecy były na tyle otwarte. I dziękuję za obejrzenie filmu.